Siemanko, Toyota Avensis 1.8, 147 koni, 2016 rok. Będziemy wymieniać olej w skrzyni i w silniku. I teraz chcę Wam coś pokazać. Tutaj trzeba odkręcić osłonę. Tą osłonę żeśmy już trochę odkręcili. Tu są takie zaczepy plastikowe. No musicie popatrzeć, takie zaczepy. Tu są wszędzie, już tak dokładnie będę pokazywał. Jeszcze trzeba tu odkręcić takie śruby. Tutaj jej nie ma. O nie, nie. Tutaj to są te śruby. Tu jest jedna. Tu już została trochę poluzowana. Tam jest następna. I tam jest jeszcze następna. A pokaż mi, masz te kołki plastikowe, bym pokazał. I jak teraz już prawie ta osłona schodzi. Teraz jeszcze tylko trzeba te śruby odkręcić, tak jak to pokazałem. Tu są takie kołki te plastikowe, o których przed chwilą mówiłem.
Te długie z tyłu.
Tak, długie są takie z tyłu, ale to jak będziecie zdejmować, to się kapniecie. Oczywiście, dlaczego ja całą osłonę zdejmuję? Bo będzie też wymieniany olej w skrzyni biegów. I żeby w skrzyni biegów wymienić olej, to trzeba całą tą osłonę zdjąć i jeszcze dodatkowo zdjąć koło. Także jeszcze tylko te śruby tutaj odkręcę, co pokazywałem, i osłona będzie zdjęta. Najwięcej roboty jest z tą osłoną, bo to jest takie pierdzielenie. No ale co, trzeba sobie jakoś dać radę, to śrubokrętem płaskim wszystko się wydłubuje. Także zdejmuję tą osłonę, odkręcam jeszcze te śruby i działamy dalej.
Robić, Janusz, to.
Dobra, słuchajcie, osłona się wyjęła, wysunęła. Tu były trochę problemy, bo są takie zęby, no ale trzeba ją wyciągnąć i się wysunęła. I teraz, bo my tu będziemy też robić płukankę, ale przed płukanką trzeba sobie poluzować chociaż filtr oleju. Sorry, że mi tu tak wszystko lata, ale takie warunki. Ja mam taki klucz, on już się poluzował. Już nie będę go odkręcał, bo za chwilę będzie ciekło. Poluzował się ten olej, filtr oleju, bo to jest taki plastikowy, jakby to powiedzieć, trzpień, tam wchodzi w środek wkład. Najlepiej mieć taki klucz specjalny, taki nasadowy na ten olej, na ten filtr, na ten plastik, wtedy jest najlepiej. No ja takiego nie mam, także tak też się odkręciło. Już się poluzowało. Teraz aplikujemy płukankę do silnika i wtedy jak już się wypłucze, to będziemy zlewać olej. Tutaj będziemy odkręcać, jest miska, klucz, zaraz zobaczę jaki to jest klucz i będziemy zlewać olej. Ale teraz aplikujemy płukankę do silnika. I silnik musi być rozgrzany przy takiej płukance. Najlepiej rozgrzać, potem wyłączyć, żeby nie był taki gorący, poczekać 10 minut i zalać płukankę i włączyć silnik. Dobra, zaraz pokażę.
Autko jest teraz podniesione po to, żebym mógł tam wleźć. Teraz tu jest zabezpieczone taką trelinką, znaczy no takim czymś. Teraz, żeby ten silnik chodził i dobrze wszystko na tej płukance działało, to opuścimy ten samochód i potem go jeszcze raz podniesiemy po to, żeby było wszystko równo, żeby silnik miał dobre smarowanie. A teraz płukankę. Masz płukankę gdzieś? W bagażniku jest? Mamy tu płukankę. Kupiliśmy. Tu są wszystkie części. Taka płukaneczka. Oczywiście to nie jest żadna reklama, taką sobie kupiliśmy. I teraz wlewamy. Krzysiek, wlejesz płukaneczkę? O, do silnika. Wlejemy ją, opuścimy wóz, odpalimy i 15 minut musi chodzić. Trzeba ją jakoś tu otworzyć. O. Może ją tak odkręć normalnie. Spróbuj.
Nie, trzeba zerwać te.
Dobra, zaraz zerwiemy i pomyślimy. Dobra, aplikuję im płukaneczkę. Dawaj, lej śmiało, nie bój się. Tu na pewno tu olej jest do silnika.
A ja wiem.
No i git. I teraz słuchajcie, włączamy silnik i 15 minut musi tak sobie pochodzić.
Zakręcimy. Janusz, o, no.
No i autko sobie pracuje, teraz musi tak 15 minut popracować. Na wolnych obrotach, tu nie wolno jeździć, tylko na wolnych obrotach, żadnego dodawania gazu. Robi się płukanka, płucze się silnik. Dobra, płukanka zakończona. Teraz zlewamy olej. Trzeba odkręcić tutaj wlew oleju, żeby był elegancki przepływ, żeby olej lepiej zlatywał. Nurkujemy pod auto. Kluczyk tutaj jest 14 nasadowa. Podkładamy miskę, odkręcamy i olej będzie za chwilę leciał. No gdzie to jest? Tutaj. Odkręcamy, podstawiłem to, żeby tylko... Czekaj, może to tak. Kurna, gorące to, żeby mnie nie poparzyło. <laughs> Uwaga. Jeszcze nie. Jeps! Poszło. No i olej sobie zleci. Tu jest koreczek. Trzeba to wszystko ładnie wyczyścić.
Jaki brudny ten olej, Janusz.
No on brudny jest, bo po płukance, czyli z płukanką.
No.
Dobra, zlatuję sobie, a my działamy dalej.
Olej sobie zlatuje. Poczekamy z 5-10 minut, żeby wszystko zleciało ładnie. Jak widać, kapie. O. Oczywiście teraz przy tej operacji auto jest opuszczone z lewarka, tak jak mówiłem wcześniej, żeby wszystko było równo. No i jak olej zleci, podnosimy auto i odkręcamy filtr oleju. No i dobra, i teraz odkręcamy tym kluczem, już odkręciłem, teraz idzie ręką filtr oleju. O, poszło jeszcze. Chciałem powiedzieć, że tutaj jest pod tym korkiem spustowym od miski olejowej jest taka uszczelka. I jak my żeśmy to odkręcili, to ta uszczelka się przykleiła do miski, została. No to najlepiej ją jakoś wydłubać, podważyć nożem, wyczyścić, popsikać tam jakimś WD-40 czy olejem, posmarować i potem to wszystko przykręcić. Przykręcałem to bez klucza dynamometrycznego, dość mocno, ale z wyczuciem, tak żeby nie urwać gwintu. I teraz wyjmujemy ten filtr, tu jest naczynie podstawione. Tak to, słuchajcie, wygląda filtr. Za chwilę go wyjmiemy i będziemy działać dalej. Założony nowy filtr oleju. Ten filtr jest, nie ma różnicy jak go założymy, bo jest z tej czy z tamtej strony taki sam. Ja zawsze robię tak, żeby napisy były na górze. Wymieniona jest uszczelka. Tę uszczelkę przed montażem trzeba sobie polać tutaj olejem. Jak starą wyjmiemy, to ten tak zwany rowek trzeba dokładnie wyczyścić szmatką, żeby nie było tam jakiegoś syfu. Tu nic nie zalewałem, bo tu się nie da nic zalać. Uszczelka nowa, smarujemy to olejem. Tam troszkę trzeba sobie też szmatką wyczyścić ten kącik, gdzie to się wkręca. No i wkręcamy i tyle. Działamy dalej. Dobra, wszystko tam filtr przykręcony, wszystko od spodu załatwione. Taki olej lejemy, taki był już lany 5W40, więc taki lejemy. Teraz wlaliśmy 3,7, tak mniej więcej to wychodzi. No trzeba teraz silnik odpalić, żeby olej doszedł do filtra oleju. I będziemy jeszcze dodawać tutaj ceramizer, ale to za chwilę. Teraz rozgrzejemy silnik, odpalimy silnik, zobaczymy, jak to wszystko jest i działamy dalej. Silnik w Toyocie się grzeje, zdjęliśmy osłonę, tutaj czyścimy wszystko, żeby było dobrze. Jeszcze chwila i wyłączamy. I teraz będziemy dodawać ceramizer. O, ceramizer się przewrócił. To jest taki ceramizer. Dlaczego tak? Dobra, jeden musi wstać. Dlatego, że auto przejechałem 200 tysięcy kilometrów, oczywiście nic się z nim nie dzieje, nie bierze oleju.
Wszystko jest git, ale no tak sobie żeśmy to wymyślili. Taki ceramizer do tego silnika i w takim przebiegu trzeba dodać dwa takie, dlatego kupiliśmy dwa. Dodajemy, oczywiście według instrukcji silnik musi być rozgrzany, przez 15 minut musi chodzić, potem się ten ceramizer dodaje. No i potem tutaj jest instrukcja, można sobie przeczytać. Wyłączyć silnik, uruchomić, przejechać 15 minut. No to już tam instrukcji nie będę czytał. Także zaraz wyłączymy silnik i dodajemy ceramizer. No i dobra, dodajemy ceramizer. Normalnie się go tu wstrzykuje. O tak. Taka to substancja, tak jak mówiłem, dwa trzeba dodać. Poszło. O i dobra, i teraz drugi. Potem trzeba uruchomić silnik, żeby to sobie to znów pochodziło z 15 minut. Bo jak widzicie, to jest tak zwane gęste i to musi się rozprowadzić po silniku. No i poszło. No i dobra, zakręcamy koreczek, gdzie to jest? Tam jest chyba. O. Zakręcamy i odpalamy i znów 15 minut musi sobie pochodzić. Dobra, odpalamy. Wymiana oleju w silniku zakończona. Teraz bierzemy się za wymianę oleju w skrzyni biegów. Do tego trzeba sobie odkręcić lewe koło. Opuściłem samochód z podnośnika. Odkręcam, poluzowałem śruby w lewym kole. Teraz go podnoszę, zdejmujemy lewe koło i działamy dalej. Teraz tutaj wyciągamy osłonę, takie korki z tej osłony, żeby się dostać do śruby wlewowej do skrzyni biegów.
Jest.
A gdzie jest wlewowa, właśnie za chwilę Wam pokażę. O, tutaj. O, super. I tu jest śruba wlewowa oleju skrzyni biegów, a zlewowa, no to muszę tu zanurkować, żeby Wam pokazać. Ojejku, jejku. Gdzie jest ten zlew? Trochę gdzieś mi utknął tutaj. Gdzieś on tu był. I go nie ma. O, jest. Tutaj. O. Tu.
Tak, jest ampul. Jest klucz ampulowy.
O. Tu jest, czyli najpierw odkręcamy tą na górze śrubę. Najpierw tą na górze, żeby był przepływ oleju. Odkręcamy tą, potem odkręcamy tą na dole i działamy. Zaraz zobaczymy, jaki tu jest klucz.
Jak zleci, to się zaraz to kurwa do...
No i odkręcamy, tu jest taki torks specjalny. Ten na górze śruba, która jest wlotem do skrzyni biegów, wlewa się olej, to jest 24. Tu jest torks. Powiem wam, że już nie wiem, co to jest za torks, zaraz zobaczymy, trzeba sobie dobrać.
Dziesiątka.
Jakaś tu jest.
Chyba to dziesiątka być.
Cholera wie, co to jest. Dobra, zaraz zobaczę i powiem. Odkręcamy i zlatuje olej. O.
Ten też nie za tego czarny, nie? Czy...
Czarny olej, 200 tysięcy, pewnie nie wymieniany. Dobra, zlatuje, my działamy dalej.
Dobra.
To jest śruba, znaczy ten torks, w którym trzeba spuścić olej, to jest taki, widzicie, dziesiątka. To jest ta śruba z podkładką. Tak to zakładamy, a śruba, którą się wlewa olej, to jest śruba na klucz 24. Kluczem 24 odkręcamy śrubę, którą się wlewa olej i tam trzeba zobaczyć, że jest podkładka. Jak nie ma, to założyć. No, powinno być. U nas jest. Działamy dalej. No i dobra, korek od skrzyni zakręcony. Tutaj. O, widać. Teraz wychodzę spod samochodu. O! Dio porco! I zwróćcie uwagę, pokażę wam teraz korek od wlewu oleju. To jest ten korek, tutaj nie było uszczelki. Nie wiem, może tak ma być, może tak nie ma być, ale ja tu mam specjalne uszczelki. Komplet uszczelki, taką uszczelkę tutaj założę. To jest od wlewu oleju na klucz 24, co wam mówiłem. I teraz wlewamy olej. Oczywiście samochód teraz opuszczę na lewarku, tak żeby był w poziomie. I tutaj mam takie urządzenie i wlewamy olej. Nie wiem dokładnie, ile tu wchodzi. Oczywiście zaraz go spuszczę do poziomu, tak żeby stał sobie tutaj równo, bo jak widać jest pochylony tutaj do góry. Mamy 3 litry oleju, wszystko kupione po numerze VIN. Taki tu olej wchodzi do skrzyni biegów. Znaczy dali nam Elf, tak? Ale może być jakiś inny. Chodzi o te tu parametry. Takie ma parametry olej. 3 litry dali nam, 3 litry na pewno nie wejdzie, tylko mniej. No i teraz będziemy wlewać. No to co, jak się wlewa olej, to nie będę pokazywał, bo no akurat my taką metodą wlewamy. Także wlewamy olej, potem zakręcamy i działamy dalej. No i tak to się odbywa nalewanie oleju do skrzyni biegów w warunkach <laughs> parkingowych. Jak tu zacznie olej wylatywać tutaj, to znaczy, że jest już dobrze, wtedy zakręcamy śrubkę, no i jest gitara. Samochód stoi równo, mniej więcej.
Także jest git. Nalewamy olej. No i dobra, olej nalany. Już tam nie pokazywałem, ale żeśmy nalali 2,5 litra oleju weszło. Już wylatywał tutaj. Zakręciłem śrubę. Uszczelka jest nowa dana, bo tu uszczelki nie było, ale moim zdaniem powinna być. No i co? I dobrze, pod spodu też zakręcone. Teraz skręcamy, czyli tutaj zakładamy te dżingle. Tutaj co kolega zdejmował. Skręcamy osłonę. No i jeszcze coś tam dogram, ale już po prostu w odwrotnej kolejności wszystko skręcamy. Dobra, słuchajcie, poskręcane wszystko, jeszcze testujemy silnik. Olej wymieniony. Ta podkładka od korka wlewu oleju, co mówiłem, że nie ma, co ja dałem nową, to ona była. Tylko <laughs> przy odkręcaniu została nam na tak zwanych sankach, ale nieważne, daliśmy nową, czyli ona tam była, nie to, że jej nie ma. Musiała być, no bo jak może nie być. Teraz patrzymy jeszcze, czy nic nie leci. No i co? I zakręcamy osłonę. To jest cała osłona. Od cholery to jest roboty z tą osłoną. Popierdzielałem to wszystko, ale nieważne. Także jeszcze założymy osłonę silnika. Olej wlany, zmierzymy olej. No i co, powoli robota dobiega końca. No i dobra, słuchajcie, robota zakończona tego oleju, to w sumie wam nie powiem, ile dokładnie weszło. Wlaliśmy 4 litry, nie?
Tak.
4 litry wlaliśmy, ale ten bagnet to jest tu tak popierdzielony. To tak jak w tym Citroen C1, że to musi się odstać wszystko do rana, żeby dokładnie zmierzyć. Na pewno nie jest za dużo, na pewno nie jest za mało. Robota zrobiona. Tutaj do tej osłony na dole użyliśmy nowych kołków. Musicie sobie jakieś te kołki, nie wiem, zamówić skądś tam, nie wiem, z Allegro czy gdzieś. No robota zrobiona, wszystko jest git, olej w skrzyni wymieniony, olej w silniku wymieniony, płukanka zrobiona, ceramizer dodamy. Także jeszcze raz Toyota Avensis 1.8, benzyna 140, ile tam koni? 147, 2016 rok. Do następnego, na razie trzymajcie się, cześć.